Dzisiaj wtorek, ładna pogoda dopisuje nam, ale chłopaki coś mi się dzisiaj opierdzielają przy sadzeniu drzewek. Chłopaki, mam dla was turbodoładowanie, żeby wam lepiej robota szła, bo trochę widzę, że słaba ilość tych drzewek. Marcin, turbodoładowanie. <laughs> Muszę im dzisiaj dać, bo słabo im idzie. Łap jedno. Kola, dla ciebie turbodoładowanie. Witek, dla ciebie. Ty daj Witkowi turbodoładowanie. Czyli mocy przybywaj, Erweiler mentalowy. Chłopaki, walimy, bo słabo ta robota nam dzisiaj idzie. Pozdrowionka, a my dalej sadzimy drzewka. Jak ktoś to powiedział ostatnio, Mariusz udaje rolnika, sadownika. Ta właśnie widać. Tylko do wysadzenia 9000 drzewek. Tylko. Kiedy my to zrobimy? W naszym tempie to chyba nie za długo. No teraz ja za stery włażę, dobra.
Teraz twoja zmiana.
Dobra. Gotowy?
Ready go?
Ready? Witek poszedł! Jedziemy!
Powrót Jedi! Maszyna.
Jedziemy! Ha!
To jest znacznik. Ma być 1,5 metra. Szef, nie nadąża szef! Nie nadąża szef.
Mocy przybywaj!
A, szef nie wybił Rottweilera. Dlatego takie osłabienie organizmu.
Kola, dawaj, dawaj! Bo ci drugiego Rottweilera zaraz zapodam. Ta ty łacha ze mnie nie drzyj!
O.
No tak to jest, pracować z swoimi orłami.
Fotel od Mercedesa, klimatyzacja i co jeszcze? Dziewczyny przyprowadzić. A!
Poczekaj, poczekaj. Przyjdzie sobota wypłata.
Zostało jeszcze tylko tyle do posadzenia.
Tyle. Tylko. Tylko.
Szef jest bardzo skupiony, prawie jak na zawodach w WSM-u.